Cześć wszystkim, z tej strony Adiki, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. E, dzisiaj film o projekcie moim tajemniczym, e, bo tyle jeszcze mogę wam pokazać, w sensie przez jakiś czas nie będę e, mógł zamawiać nic, bo no, kwarantanna ogólnie. A więc jak ja zamawiam do paczkomatu, no to nie będę miał jak po to wyjść, więc jest średnio. Więc na razie to e, właśnie sobie ograniczę. Mm, to właśnie kupowanie, żeby paczki przychodziły, ograniczam to. Więc pokażę wam obecny etap projektu, w sensie to, co już mam na ten projekt, może w ten sposób. Um, no, ale jeszcze nie mówię wam, co to jest. Możecie się domyślać, możecie pisać teorię pod tym, jaki to będzie projekt. Um, myślę, że te części są takie dosyć rozpoznawalne dla kogoś, kto się zna, więc no. Mm, właśnie jeśli chodzi o, o tą moją kwarantannę, to też macie film e, do, do niej, e, ten właśnie na, no, na jej temat e, u mnie wrzucony jakieś, nie wiem, no jakoś w, w południe, coś koło tego. E, więc no. Dobra, zacznijmy od, e, od pokazywania. Przede wszystkim mam e, dwie takie części. E, czekajcie, wyjmę to. To są części z nadrukami, e, dosyć rzadkie, od bardzo dawna ich w LEGO nie było, bardzo dawno nie występowały. E, więc kupiłem jedyną ofertę, jaka była na Allegro, czyli używane. Mm, niestety. Natomiast ogólnie są w naprawdę dobrym stanie, jak tak patrzyłem. No i ogólnie te części będą mi potrzebne. I to właśnie nie, to są nadruki, to nie są naklejki, tak żebyście też wiedzieli. Więc dobra, to idzie na bok. I oprócz tego mm, kupiłem sobie dwóch pilotów e, T I, TIE Fighterów. Czekajcie sekundę, tylko muszę to otworzyć. E, dobra, z tą, tele-, z tą torebką będę walczył, bo się uszkodziła. Więc wyjmę z tej. Wam pokażę, jakiego pilota chodzi. Dobra, mamy to. Więc tak, kupiłem sobie dwóch takich pilotów. To jest pilot z zestawu e, siedem pięć dwa jeden jeden, czyli z TIE Fightera. Mm, ogólnie figurka jest naprawdę bardzo ładna i według mnie to jest najlepsza wersja tej figurki. Mam nadzieję, że to w miarę dobrze widać w tym świetle. Chyba powin-, chyba nie jest źle. E, no, więc naprawdę jest bardzo ładnie wykonana. Oczywiście to jest starsza figurka, to znaczy starsza. No, parę lat ma ta figurka, więc oczywiście Angry Clone. E, no, jest naprawdę bardzo ładnie wykonana i mam dwie sztuki tego. Zobacz, no tutaj mam drugą sztukę, identyczny jest, ale nie chce mi się go wyjmować, bo coś mi się z tą torebką stało. Więc no.
Tak wyglądają dotychczasowe zakupy do projektu. Wiem, że to nie są duże, natomiast wszystko pozostałe tak naprawdę jest już przygotowane i tylko zamówić i żeby przyszło, więc to nie jest już żaden problem. Tylko żeby po prostu e, się skończyła ta kwarantanna i żebym mógł to jakoś sensownie odebrać z paczkomatu. Więc e, no. Więc tak się to zaczyna. Możecie obstawiać w komentarzach, jak myślicie, co to będzie za projekt. Jak myślicie, jakby co w nim dokładnie będzie. Możecie kombinować, te części naprawdę sporo podpowiadają. Szczególnie te krążki, bo one się nie pojawiały w zestawach wielu, ani w modelach wielu, tak więc możecie obstawiać, daję wam wolną rękę. Powodzenia, jeśli traficie, zobaczymy. E, więc no, więc to jest dalej ten tajemniczy projekt. Przy następnych stopniach będą się, myślę, odkrywały już powoli litery tego. No i co? No i do usłyszenia w jakichś następnych filmach. Także cześć.